Dzień dobry, dziękujemy Państwu za, przybi- za przybycie na dzisiejszy briefing prasowy i uroczystość, uroczyste przekazanie nowego ambulansu szpitalowi powiatowemu w Wołominie. E, witam pana starostę Adama Lubiaka. Są z nami równie, jest z nami również członek zarządu powiatu pan Paweł Dąbrowski, przewodniczący Komisji Zdrowia, Polityki Społecznej i Prorodzinnej pan Adam Pietrzak, gospodarz miejsca pan dyrektor Grzegorz Krycki, y, razem ze swoimi zastępcami panią Agnieszką Wolską i panem Mariuszem Ponetą. Serdecznie witam, witam również księdza kapelana Piotra Krasuskiego, który dokona poświęcenia nowego ambulansu. Proszę o zabranie głosu starostę wołomińskiego.
Witam serdecznie wszystkich. Szanowni Państwo, drogi księże, szanowni, szanowna dyrekcjo, drodzy koledzy z zarządu, szanowni radni, szanowni Państwo. Jest mi niezmiernie miło w dniu dzisiejszym. Za chwilę przekażę panu dyrektorowi kluczyki i dowód rejestracyjny do tego ambulansu. Dzisiaj jest tak naprawdę dzień zwieńczenia tej wytężonej pracy, pracy na rzecz naszego szpitala, która trwa już od ponad roku czasu. Rozpoczęliśmy program naprawczy, program usprawniania i funkcjonalności szpitala.
Jesteśmy w trakcie modernizacji akurat piątego piętra, czyli oddziału chirurgii. We, w sierpniu będziemy oddawali ten oddział dla użytku mieszkańców, ale przed nami kolejne, kolejne remonty, kolejne inwestycje w szpital, potężne pieniądze, które dzięki wspólnej pracy moich kolegów z zarządu i Rady Powiatu kierujemy dla szpitala. Temu zarządowi i tej Radzie Powiatu zależy na tym, aby to miejsce lśniało, aby to miejsce było godnym miejscem dla mieszkańców, aby mieszkańcy mogli z tego miejsca w sposób bezpieczny i przyjemny, na oczywiście w ramach schorzenia, które ich dotyczy, mogli korzystać. I taki obraliśmy sobie cel. Cel, aby... Troszkę chyba, panie rzeczniku, za cicho. Przestałem siebie słyszeć. Cel, aby w tej kadencji zrobić jak najwięcej dla tego szpitala. Bardzo dziękuję dyrekcji, która wytężoną swoją pracą każdego dnia pokazuje i te wszystkie zmiany wdraża. W zeszłym roku za blisko dwa miliony złotych została wyremontowana klatka schodowa, dwie nowe windy ze środków rządowych, które pozyskaliśmy. I to dzięki właśnie współ-, dobrej współpracy z dyrekcją, która na swoich barkach ma ten ciężar, aby te wszystkie inwestycje później prowadzić. My jako zarząd, jako powiat staramy się, współpracujemy, szukamy środków, pozyskujemy te środki, ale później potrzebni są nam facho-, jest potrzebny nam fachowy personel, fachowa kadra kierownicza, która będzie te wszystkie środki wdrażała i je przede wszystkim, proszę Państwa, potrafiła rozliczyć. To jest bardzo ważne, bo pozyskać środki jest trudno, ale jeszcze trudniej jest je rozliczyć. I z tego miejsca dziękuję dyrekcji, dziękuję pani naczelnik Wydziału Planowania Inwestycji, pani Jolancie Lejk, która siedzi nad tymi wnioskami i która później te wszystkie wnioski, które starostwo pozyskuje, środki, musi je po prostu rozliczyć wspólnie z Wydziałem Księgowym, z Wydziałem wszystkich pracowników. Więc z tego miejsca dziękuję wszystkim pracownikom starostwa, dziękuję dyrekcji szpitala i wszystkim zaangażowanym w proces poprawy sytuacji w powiecie wołomińskim, jeśli chodzi o służbę zdrowia i o nasz powiatowy szpital. Bardzo dziękuję.
Zakup karetki został sfinansowany ze środków Fundacji Orlen. Niestety przedstawiciel fundacji nie mógł dzisiaj być osobiście z nami, natomiast otrzymaliśmy pismo pani prezes, list skierowany do władz powiatu i władz szpitala. Tutaj pragnę przekazać panu, na ręce pana dyrektora ten list i proszę o zabranie głosu dyrektora Grzegorza Kryckiego.
Panie starosto, szanowni państwo, y, pozwólcie, że w imieniu pracowników szpitala i, i moim własnym złożę panu staroście i zarządowi, ale też pracownikom y, starostwa powiatowego serdeczne podziękowania y, za trud, za pracę, y, jaką wkładają w wsparciu naszego szpitala w codziennej, w codziennej naszej pracy i w codziennym funkcjonowaniu. To, co pan starosta powiedział, to, to jest prawda, że od ponad roku bardzo mocno wspierają nas w finansowaniu różnych inwestycji. W sierpniu będziemy kończyć inwestycje ponad pięć milionów złotych na remont chirurgii. Ogłosiliśmy już postępowanie na rozbudowę szpitala na prawie czterdzieści siedem milionów złotych. Dzisiaj ogłosimy postępowanie na remont S O R-u, tak bardzo potrzebny i oczekiwany przez mieszkańców powiatu. To jest kolejna kwota półtora miliona złotych. I przed nami opracowywanie P F U oraz programu podstawowego dla remontu oddziału neurologii, który tak naprawdę od lat siedemdziesiątych nie miał żadnych remontów i warunki tam dla pacjentów są bardzo ciężkie. To pokazuje, jak jest duże zaangażowanie, ale też zrozumienie naszych potrzeb w zakresie publicznej służby zdrowia. Ta karetka, która za nami stoi, to jest kolejny przykład wsparcia powiatu, wsparcia pana starosty, zarządu i pracowników powiatu, którzy szukają różnych dróg, możliwości pozyskania środków finansowych. Ta karetka, jak państwo słyszeliście, została sfinansowana z Fundacji Orlen, ale to dzięki wytężonej pracy pracowników powiatu znaleźli możliwość, złożyli wniosek i dzisiaj mamy tę uroczystość, możliwość odebrania kluczyków, dowodu rejestracyjnego, ale przede wszystkim tego wspaniałego pojazdu na potrzeby naszego szpitala. Dlaczego o tym mówię, że to jest bardzo ważne? Ważne, bo nasz tabor transportowy niestety jest bardzo już zużyty. Samochody mają prawie po pół miliona kilometrów przejechane. Duże remonty, ciągłe remonty uniemożliwiają nam płynną, ciągłą pracę w transporcie pacjentów. Ten samochód, jak Państwo widzicie, jest nowoczesny, bardzo dobrze wyposażony i będzie nam, mam nadzieję, długo, długo służył dla dobra naszych pacjentów. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Proszę księdza Piotra Krasuskiego, kapelana szpitala, o poświęcenie nowego pojazdu.
Panie starosto, szanowni goście, taki moment, jaki przeżywamy dzisiaj, myślę, że jest takim szczególnym momentem i my, jako i pracownicy tego szpitala, ale przede wszystkim jako mieszkańcy naszego powiatu, takich momentów chcielibyśmy przeżywać jak najwięcej.
Ze swej strony, w imieniu właśnie tych, którzy tutaj potrzebują pomocy i tą pomoc w naszym szpitalu uzyskują, chciałbym podziękować tym, którzy tego daru dokonali, którzy zrobili wszystko, aby chociażby ta karetka dzisiejsza tutaj była z nami i nam wszystkim służyła. Dziękujemy za to wszystko, co robicie, by ten szpital był coraz lepszy, bardziej nowoczesny, bardziej jakoś tak wychodził naprzeciw ludzkim potrzebom, tragediom, cierpieniom. I myślę, że za to wszystko ten, który widzi wszystko, będzie was wynagradzał. By szczęśliwie ta karetka nam wszystkim służyła, dokonajmy teraz poświęcenia tego pojazdu. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy, który nas pociesza przez swojego Syna mocą Ducha Świętego, otacza szczególną miłością i darzy błogosławieństwem ludzi doświadczanych wszelkim cierpieniem oraz tych, którzy w jakikolwiek sposób im służą, niech będzie z wami wszystkimi i z duchem Twoim. Chrystus powiedział, że kto chorym oddaje przysługę i wyświadcza dobro jemu, to wyświadcza dobro jemu samemu. Słuszne jest więc, abyśmy prosili o Boże błogosławieństwo dla wszystkich chorych, którzy będą korzystali z tej karetki, oraz tych, którzy w niej będą pracowali, wspomagając doświadczających cierpienia. Boże, który mocą swojego słowa stworzyłeś cały wszechświat i dałeś człowiekowi władzę nad całym stworzeniem oraz moc doskonalenia świata według zamysłów Twojej woli, spraw, aby ta karetka, dzieło Twojej pracy ludzkiej dzięki Twemu błogosławieństwu, służyły dla dobra człowieka, szczególnie doświadczonego cierpieniem i chorobą. Za wstawiennictwem Matki Niepokalanej i świętego Krzysztofa, patrona kierowców i podróżujących, ustrzeż, Panie, wszystkich, którzy będą korzystali z tego pojazdu od wszelkich nieszczęść duszy i ciała, aby bezpiecznie mogli dojechać do wyznaczonego celu. Niech ta karetka i wszyscy, którzy będą w niej jeździli w służbie pomocy cierpiącym, będą pobłogosławione dla chwały Twojej i pożytku ludzkiego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Proszę pana starostę Adama Lubiaka o przekazanie kluczyków i dowodu rejestracyjnego dyrektorowi szpitala.
Bo nie musiała, ale chciałbym pan trwał dobrze i długo. Proszę. Od zarządu powiatu dla pana, dla pana ręce pana, który